Witajcie z Kamionka. 6 marca. Cieplutko się zrobiło. No ma być tak jeszcze kilka dni. Także no jest okazja, chwilę mam, jest okazja do zajrzenia do uli. Skontrolować pokarm. Spojrzę. Chociaż ze dwie rodzinki zajrzę, jak z czerwiem jest. No potem i tak przyjdzie ochłodzenie. Przyjdzie ochłodzenie. <clears throat> Nie trzeba być na to przygotowanym. Zobaczymy, jak sobie radzą. No i ile wyjadły. Mocno latają tutaj tych pszczół dookoła pełno. Ale tutaj przejrzałem, to jest wszystko na razie pokarm. Trochę wyjedzony, ale jest. Zaraz, gdzie dłuto? Tutaj spojrzałem, że jest ramka. Ramka, w którą jest, no jest pierzga, pokarm, ale nie wiem, czy będzie widać. Jest już zalana wodą. Rozcieńczają pokarm. Pewnie na następnej ramce będziemy mieli czerw. Zaraz. Słabo dmucha jak zwykle. Na następnej pewnie czerw. Ile mogły przez te dwa dni cieplejsze, teraz pewnie naniosły wody. No są pszczoły, jest czerw. Są pszczoły z pyłkiem. Ta ramka jest do połowy tym pokarmem wypełniona. No zobaczcie, z tej strony mamy też trochę czerwiu. Patrzę, gdzie tu matka wędruje. A, jest matka. Matka mamy tutaj. Nieznakowana. Zaraz, gdzie ona powędrowała? Przed sekundą ją widziałem. Nieoznakowana matka. Możliwe, że na jesieni jakaś wymiana, czy coś się działo. No trochę tego czerwiu jest. Okej. Dobra. Ciach. Ciepluteńko jest naprawdę. Co prawda stoją tutaj w cieniu, ale to jak widać im nie przeszkadza. Co tutaj? Tak samo. Błyszczą się komórki. I tutaj też troszeczkę larw. Nie ma tego czerwiu dużo, ale coś już się dzieje. Dobra. Jestem tutaj, mam je w ręku i tak ruszyłem wszystkie ramki. To przesunę te dwie ramki z czerwiem, dam bardziej na środek.
No bo tu zobaczcie, taka ramka ostatnia. Następna trochę bardziej wyjedzona, no ale mają jeszcze co jeść. No i spojrzymy jeszcze do odkładu. Tutaj stoi na tym stojaku 4 odkłady. W tym, jak widać tutaj, strzępki pszczół. Tutaj była mysz. Nawet nie mysz, tylko jakiś z tych brązowa z paseczkiem. W każdym bądź razie w grudniu, w styczniu, kiedy zajrzałem, akurat wyskoczyła na górę tutaj na ramki. Udało się ją złapać. Zobaczymy, jakie szkody zrobiła. 5 ramek, tak, 5 ramek było zazimowanych. Zatwór. Zaraz jedną wyjmiemy. No i widać. Zobaczcie, jak wyjedzona. Widocznie tutaj trochę pierzgi było, żółte ramki zostały. No i tę pierzgę całą wyjadła. Dobra, na bok. Pszczółki niech się kręcą. A tu sobie przejrzę. Co tu jeszcze napsuła? No ta ramka w porządku, jest tylko troszkę dziabnięta, ale zobaczcie już, tak jak w tamtej, błyszczy się. Jak w tamtej rodzinie. Bardzo mocno poszły po wodę. Tutaj nieodbudowana ramka. Hopa. Tak, jest już czerw. Też była nieodbudowana, ale już nie ma pokarmu prawie, doniesiony dookoła. I jest już tutaj larwy z tej strony, a z tej już troszeczkę posklepionego czerwiu. Dobra. Tutaj też bez szału. Matka wędruje. Też wszystko jest zalane. Przygotowane do zaczerwienia. No dobra. Być może są nawet jajeczka, ale nie chcę teraz tego przeglądać. Też przesunę. Zamienię tę ramkę z pokarmem, przerzucę na zewnątrz. Normalnie bym nie centrował, bo przeważnie centruję, no ale w takiej sytuacji, kiedy jest to naprawdę ostatnia ramka, przedostatnia ramka, a na tych już pokarmu za dużo nie ma, no trzeba to trochę wspomóc.
Ta, która była z tej strony uszkodzona, na sam brzeg zatwór wyjechał już. No i tak zostaną. Warto troszeczkę tych ramek, nawet jeśli nie są rewelacyjne, pełne, warto sobie przechować na taką okazję. Można to na wierzch wrzucić, można teraz jest okazja postawić przy czerwiu. Zawsze pod ręką trzeba coś trzymać takiego. Ciasto fajne jest, ale ja traktuję jako ostateczność. Tutaj mamy następną rodzinę. Została na pełnym gnieździe, czyli nie była najgorsza. I co tu widać? Na pewno mamy tak pszczół na gęsto na czterech uliczkach, pięciu. I tutaj nie będę nawet zaglądał. Nie otwieram. Widzę na tych zewnętrznych ramkach pokarm jest. Tutaj na środku dalej też pokarm jest. Jeśli ten czerw jest tutaj na tych dwóch ramkach, tutaj one nie zginą. Jest ich na tyle dużo, że sobie poradzą. Bo zobaczcie, wszystkie uliczki są tutaj wypełnione. No i widać, ile pszczół tutaj się kręci.
Także te zostawiam w spokoju, bo widzę, że pokarm jest. Tutaj mamy przykład rodzinki takiej średniej. Jak widać, dostały miód. Dostały miód zimą. Zresztą pokazywałem to na którymś filmie, że w takich niepewnych rodzinach, gdzie mi wydawało się, że coś może być nie tak, to wrzucam. I tak jak widzicie, z torebki takiej zrywki zostały strzępki, a pszczółek okazuje się, że jest całkiem ok. Z tego może się rodzina ładna odbudować jeszcze. Pokarm na zewnętrznych jest. Także tutaj ewentualnie tylko przyniosę ramkę i wrzucę ją na górę na płasko. Na wszelki wypadek. Też jej nie otwieram, bo nie o to chodzi, żeby teraz wszystko przegrzebać, zajrzeć, bo jest dzień, jest możliwość. Trzeba spojrzeć, ocenić. Jak jest dobrze, to nie ma co tutaj przegrzebywać. Fakt, że dzwonił dzisiaj kolega, też robił przegląd, bo ciepluteńko ma i okazało się, że matka nie przeżyła zimy. Rodzina w miarę duża jeszcze. No i będzie szukał czegoś na podłożenie. Bywa i tak, ale nie ma co się za mocno teraz szarpać. Nie chcę teraz wygrzebywać wszystkiego. Jeśli wygląda dobrze, to jest dobrze. No i następna rodzinka. W tej obok jest tak przeciętnie, ale widać, że pszczoły pracują. Mają siłę, chętne. Niepobrudzony ul, niepobrudzone ramki. No po prostu jest taka trochę mniejsza, ale mają jedzenie, jest ok. Tutaj powinna być większa rodzina, bo jest też zostawiona na pełnym korpusie. Ta poprzednia była zostawiona na 7 ramkach. No i co? Pokarm, tak jak widać, ma na zewnętrznych. Teraz już one ogrzeją sobie, już mrozów nie będzie takich. One sobie przeniosą jakby coś, ale mają dużo tego pokarmu. Tutaj nic nie trzeba robić. Pszczółek, ile tu jest ramek? 5 tak naprawdę, może 6. Dobrze obsiadanych na czarno, można powiedzieć, czyli na dadanta rodzina wystarczająca. No i to by było na tyle. Na 23 rodziny, dwie rodziny nie przezimowały, w tym jeden odkład. No i tyle. Fakt, że na jesieni w październiku kilka odkładów też połączyłem, także z tych kilkunastu odkładów zostało mi w sumie 6. No ale tak to jest. Lepiej połączyć niż potem to wszystko wymiatać.
No stan w niektórych rodzinach fajnie, w niektórych średnio, ale to wszystko jeszcze jest do uratowania, jeszcze wszystko jest przed nami, bo tak naprawdę przynajmniej ja no nie nastawiam się tutaj na te majowe pożytki, bo no nie mam żadnych rzepaków tutaj w mieście. Już nic tutaj nie będzie. Wierzby nad Wisłą co prawda jest, ale to jest ponad kilometr stąd. A te, które są blisko tutaj w parku, to są wierzby ozdobne, one kwitną dużo później. Także takim naprawdę fajnym pożytkiem u mnie to będą dopiero klony. A to jest druga połowa kwietnia, także na spokojnie. Do tej pory będą sobie zbierać dla siebie, rozwijać się, bo teraz już niosą pyłek, krokusy już kwitną, kwitną przebiśniegi, a z racji tego, że tu jest kilkadziesiąt hektarów ogródków działkowych, no to tych kwiatków, tych ozdobnych jest bardzo dużo. Do tego mam płynącą wodę, także one, wiadomo, poidło jest i z poidła korzystają, ale bardziej w czasie upałów, żeby szybko nosić wodę do schładzania niż tak normalnie. No i tak to wygląda. Cieszyć się trzeba, że przeżyły, że latają, pracują już, no, śmigają jak wściekłe. Będzie dobrze. Myślę, że będzie dobrze. Co prawda przyjdzie na pewno ochłodzenie, żeby to tylko nie było tak jak w tamtym roku, że to będzie ochłodzenie od połowy maja, ale jakoś przeciągniemy. Dobra, trzymajcie się. Na razie.